Gdy 20-letnia Sierra Jogen znika bez śladu, policja rozpoczyna wyścig z czasem, a stawka toczy się o jej życie. W delcie w Ohio śledczy dokonują mrożącego krew w żyłach odkrycia, a historia, którą dziś wam przybliżę, nie ustępuje filmom grozy, które znamy z telewizji. Ten chory przestępca zachował się jak prawdziwa bestia zdolna do największego okrucieństwa, a jego sekret skrywał się głęboko pod ziemią, w jego stodole. Zanim przejdziemy do dzisiejszego podcastu, zachęcam Was do zasubskrybowania mojego kanału, ponieważ ponad połowa słuchaczy jeszcze tego nie zrobiła. Wasza obecność jest niezwykle istotna dla rozwoju mojego kanału, dlatego namawiam Was, abyście dołączyli do mnie i w ten sposób wsparli moją pracę. To dzięki Wam mogę publikować nawet 3 odcinki w tygodniu, więc jeżeli jeszcze nie subskrybujecie mojego kanału, kanału kryminalnego, to zróbcie to proszę teraz. A ja zabieram Was w podróż do przeszłości, a konkretnie do 19 lipca 2016 roku. Tego dnia 20-letnia biegaczka Sierra Jogen umówiła się na spotkanie ze swoim chłopakiem. Spotkali się, a dziewczyna opowiadała o swoich planach na następny dzień. Po tym spotkaniu wsiadła na rower i wyruszyła w kilkunastokilometrową trasę do domu. Niestety, jak się okazało, do domu nigdy już nie wróciła. Gdy po rozstaniu jej chłopak Josh Kolosiński nie mógł skontaktować się z Sierrą, a ona nie odpowiadała na jego wiadomości, postanowił zadzwonić do jej rodziców, aby sprawdzić, czy wszystko jest w porządku. To podczas tego połączenia mama Sierry zorientowała się, że nikt nie widział dziewczyny od wielu godzin, a powinna już dawno wrócić do domu. Jej matczyna intuicja podpowiadała, że stało się coś złego, dlatego bez zbędnej zwłoki zadzwoniła na numer alarmowy, aby zgłosić zaginięcie córki. W tym momencie po raz już chyba tysięczny na moim kanale wtrącam wątek edukacyjny, ponieważ bzdurą jest to, że w Polsce musimy odczekać jakiś czas od zaginięcia osoby, aby policja przyjęła takie zgłoszenie. Co więcej, nie musimy być nawet w mieście, w którym doszło do zaginięcia, a na terenie Unii Europejskiej nie musimy być nawet w tym kraju. Każdy posterunek ma obowiązek przyjąć takie zgłoszenie, gdy mamy podejrzenia, że doszło do przestępstwa lub życie lub zdrowie osoby zaginionej jest zagrożone. To, że dokumentacja trafi do odpowiedniej jednostki, nawet do odpowiedniego kraju, to już sprawa policji, ale chcę, abyście o tym wiedzieli.
Mama Sierry zawiadomiła policję, a ta natychmiast wszczęła szeroko zakrojone poszukiwania. Wysłano patrole, które dokładnie sprawdzały trasę, jaką dziewczyna musiała pokonać od chłopaka do domu. Szukano każdej poszlaki czy najmniejszego dowodu na to, że doszło do przestępstwa, choć każdy liczył na to, że dziewczyna odnajdzie się cała i zdrowa. W takich momentach akcja toczy się dynamicznie i wielotorowo. Jedni policjanci przesłuchiwali świadków, w tym chłopaka zaginionej, który był głównym podejrzanym, ponieważ to on jako ostatni widział Sierrę całą i zdrową. Inna grupa przeczesywała trasę oraz jej pobocza, lasy, zagajniki i posesje. Rozpytano setki osób, ale wkrótce stało się jasne, że doszło do porwania, a śledczy wciąż nie odkryli tożsamości porywacza. Przy polu kukurydzy na drodze hrabstwa numer 6 znaleziono porzucony rower Sierry. Obok niego leżały słuchawki, męskie okulary przeciwsłoneczne i kask motocyklowy. Oryginalne zdjęcia dotyczące tej sprawy znajdziecie na moim profilu na Instagramie, więc zachęcam do jego zaobserwowania, a link macie w opisie. To odkrycie wywołało niepokój i obawy. Prysnęły nadzieje, że wszystko skończy się szczęśliwie. Podejrzenia znów skierowano na Josha Kolosińskiego, ponieważ był ostatnią osobą, która widziała zaginioną, a dodatkowo jeździł motocyklem. Chłopak zeznał, że tego dnia rano napisała do niego Sierra i zaproponowała spotkanie. Umówili się, że przyjedzie do niego rowerem i spędzą troszkę czasu razem. Spotkanie trwało około 45 minut. W tym czasie ona jechała rowerem, a on obok niej swoim motocyklem. Po 3 kwadransach rozstali się. Josh zawrócił, a jego dziewczyna pojechała dalej w stronę domu. To, że Josh nie miał nic wspólnego ze sprawą, zostało jasno potwierdzone, gdy policja zweryfikowała jego niepodważalne alibi. Zatem śledczy zaczęli szukać kogoś innego, być może motocyklisty, który mógł mieć związek z porwaniem. Agenci FBI intensywnie analizowali zebrane informacje, zastanawiając się, czy za porwaniem dziewczyny stoi ktoś, kogo znała. Bliscy opisywali ją jako osobę wysportowaną i znającą sztuki walki. Gdyby poczuła się zagrożona, zapewne podjęłaby walkę, ale wiadomo, że zrobiłaby to tylko w przypadku, gdyby była przygotowana na atak. Wracając do domu rowerem z słuchawkami na uszach, mogła zostać zaskoczona, co pozbawiło ją szansy na stawienie oporu.
Przesłuchania okolicznych mieszkańców nie przynosiły rezultatów. Nie było pewności, czy porwanie miało na celu morderstwo, wykorzystanie, czy może doszło do wypadku, a sprawca ukrył ciało, aby uniknąć odpowiedzialności. Każda z teorii brzmiała równie prawdopodobnie. Jedną z posesji, które odwiedzili śledczy, była farma należąca do Jamesa Jima Loreya. Mężczyzna wyjaśnił, że tego dnia jeździł swoim motocyklem po okolicznych drogach, ale nie spotkał żadnej dziewczyny na rowerze. Podkreślił, że to jego jedyna rozrywka, ponieważ całymi dniami opiekuje się schorowaną matką, która od lat nie opuszcza domu. Rozmowa wydawała się nie wnosić niczego istotnego do sprawy, aż do momentu, gdy Jimmy wspomniał o rowerach stojących przy jego polu kukurydzy. Powiedział, że gdy wracał do domu, zobaczył, że przy jego polu kukurydzy stoją dwa rowery. Był zły, ponieważ młodzież często kradnie jego plony, a nawet rozważał, żeby te rowery wrzucić w pole, ale ostatecznie się powstrzymał. Opisał je jako górskie w kolorze szarografitowym. Był przekonany, że widział dwa rowery, ale policja odnalazła tylko jeden, ten należący do Sierry. Istniała zatem możliwość, że w momencie, gdy interesował się rowerami, w głębi pola mogła być zaginiona dziewczyna. To było dość zagadkowe, bo jak twierdził, zupełnie nikogo nie widział. Jim uchodził w okolicy za osobę niewykształconą i niezbyt rozgarniętą. Śledczy zauważyli, że stara się nawiązać z nimi bliższą relację, zaczynając prawić morały o niebezpieczeństwie, jakie grozi samotnym kobietom na rowerach oraz o porywaczach. Detektywi postanowili zagrać w jego grę, udając, że są zainteresowani jego poradami. Wtedy Jim stwierdził, że słuchawki, okulary i kask, które znajdowały się przy rowerze Sierry, należą do niego. Sprawa stała się jeszcze bardziej zagadkowa, a Jim coraz bardziej podejrzany. Policjanci zapytali, czy mogą rozejrzeć się po posesji i wykorzystać psy tropiące, ale Jimmy stał się agresywny. Krzyczał, że musi opiekować się matką i że mają natychmiast opuścić jego działkę. Wtedy jeden z policjantów powiedział, że inni sąsiedzi już się zgodzili na przeszukanie, a na ich liście został tylko ten jeden dom.
Zachowanie Jima znów się zmieniło. Teraz wręcz błagał śledczych, aby dokonali przeszukania jego terenu, twierdząc, że chce pomóc w śledztwie tak jak inni. Powtórzył, że w dniu zaginięcia wyjechał na przejażdżkę motocyklem, nie planując konkretnej trasy. Gdy wracał do domu, zauważył te dwa rowery. Była godzina około 20. Jednak mimo pozornej chęci współpracy, Jimmy nie podawał żadnych szczegółów. Nie pamiętał trasy, którą jechał, ani miejsc, w których się zatrzymywał. Pamiętał jedynie, że zgubił drugi kask, który odnalazł się obok roweru Sierry. Pytanie nasuwało się samo. Kto zabiera ze sobą dwa kaski na przejażdżkę po okolicy? W tym czasie technicy kryminalistyki ustalili, że na odnalezionym kasku znajduje się plama krwi. Jako że Jimmy w przeszłości był karany, jego odciski palców i DNA znajdowały się w bazie danych. Śledczy zastanawiali się, czy aby jego zachowanie nie wynika z tego, że boi się, że odnajdą kolejną plantację na jego terenie, bo za to również był kilka lat wcześniej karany. A może chodziło o coś bardziej poważnego? Może to Sierra, która znajduje się w tym momencie na jego terenie, jest powodem tak dziwnego zachowania. Dlatego, wracając do tematu przeszukania posesji, Jim ku ich zaskoczeniu chętnie się zgodził. Dom był zadbany, a w nim nie było niczego niepokojącego. W pokoju leżała chora matka, a w kuchni gotował się obiad. Nic nie wzbudzało podejrzeń śledczych. Sprawdzili każdy zakamarek, włącznie z piwnicą. Następnie udali się do garażu, w którym znajdowały się silniki, wraki motorów i narzędzia, ale tam również nic nie wzbudziło ich zainteresowania. Sytuacja zmieniła się, gdy weszli do stodoły. Wszędzie leżały pieluchy dla dorosłych, co skłoniło śledczych do zadania kolejnego pytania. Zachowanie Jima znów się zmieniło. Zanim odpowiedział, powtarzał pytania na głos. To charakterystyczne dla kogoś, kto chce skłamać i potrzebuje czasu, aby wymyślić odpowiedź. Policjanci ponawiali pytania, a w tym czasie jeden z detektywów odnalazł torbę, w której znajdowała się damska bielizna. Kilkanaście sztuk, każda zapakowana w oddzielną plastikową torbę strunową z imieniem kobiety na etykietach. Jim natychmiast zaprzeczył, że to imiona, twierdząc, że w ten sposób opisywał producentów majtek. To dziwne tłumaczenie, bo jaki związek z firmami produkującymi bieliznę miały imiona takie jak Hanna, Marta czy Michelle?
Detektywi musieli jednak zachować zimną krew i utrzymać Jima w przekonaniu, że jest niewinny, aby nie wpadł w paranoję i nie zaczął znowu się wycofywać. W pewnym momencie policjanci zapytali, gdzie jest bielizna Sierry, na co Jim odparł, że to nie jest tak, jak myślą i że nie ma nic wspólnego z jej zaginięciem. W jego oczach widać było przerażenie, gdy śledczy zaczęli szukać tam, gdzie nie powinni. Jim nerwowo powtarzał, że nic więcej tu nie ma i chce pokazać im jeszcze kilka innych miejsc, ale te sugestie nie działały na detektywów. Mężczyzna ponownie tłumaczył swój poprzedni dzień, tym razem twierdząc, że zgubił kask i nie wie gdzie. Być może ktoś mu go ukradł, gdy zaparkował motor przed domem. Jednak w jego wersję nikt już nie wierzył. Ilość odnalezionej bielizny wstrząsnęła śledczymi, bo doskonale wiedzieli, zresztą tak samo jak wy, słuchający systematycznie podcastów kryminalnych, że mordercy, seryjni mordercy zbierają trofea. Być może majtki ofiary stanowiły trofeum dla Jima, który ewidentnie skrywał mroczną tajemnicę. Wtedy Jim zaczął przedstawiać śledczym własne hipotezy. Jedna z nich mówiła o kimś, kto czaił się w polu kukurydzy na samotne kobiety. Jednak wciąż zaprzeczał, że ma cokolwiek wspólnego ze sprawą zniknięcia Sierry. Śledczy zaproponowali mu udział w badaniu wariografem, ale Jim Foley odmówił. Twierdził, że poligrafy są często wadliwe i że boi się, że pomimo tego, że będzie mówił prawdę, wskażą wynik negatywny. Policjanci postanowili jeszcze raz pobrać od Jima odciski palców i DNA, a także zabezpieczyli jego motor, aby zbadać, czy nie ma na nim śladów zaginionej Sierry. Rzeczy odnalezione przy rowerze trafiły również do laboratorium, a Jim został zatrzymany do wyjaśnienia. Kontynuując przeszukanie stodoły, śledczy natrafili na swojego rodzaju pokój z materacem wykonanym z bali siana, jakby pomieszczenie w pomieszczeniu. Był zadbany, dookoła stały ozdoby, a materac leżał na środku. Zaraz za nim stała zaparkowana stara ciężarówka, która zapewne kiedyś służyła gospodarstwu. Jim wyjaśnił, że materac i reszta rzeczy to w gruncie rzeczy śmieci, które miał wyrzucić. Twierdził, że materac należał wcześniej do jego matki i nie ma sensu go badać, bo odnalezione DNA należy tylko i wyłącznie do niej. W tym samym czasie technicy kryminalistyki ustalili, że na odnalezionym kasku znajduje się plama krwi, ale Jim nie był ranny, więc to nie mogła być jego krew. Zatem czy należała do Sierry?
Warto dodać, że podczas przeszukiwania stodoły przez śledczych w tym samym czasie pracowało aż 8 zespołów dochodzeniowych. Jedni z nich zabezpieczali nagrania z kamer zainstalowanych w okolicy domu Jima oraz na trasie, którą musiała pokonać Sierra. Inny zespół przesłuchiwał świadków, kolejny zabezpieczał i analizował ślady, a jeszcze inny przeszukiwał dom i teren z wykorzystaniem georadarów. W międzyczasie trwała analiza danych z telefonu zaginionej. W sumie nad sprawą w jednym czasie pracowało około 80 osób. Okazało się, że sąsiedzi dysponowali licznymi kamerami. Niektórzy mieli je zamontowane wokół swoich domów, inni skierowane na front, a jeszcze inni korzystali z urządzeń rejestrujących przy drzwiach wejściowych. Policjanci odkrywali w ten sposób kolejne nagrania, na których widzieli przejeżdżającą Sierrę, a także natrafili na materiał z lokalnego fast foodu. Nagranie to pochodziło z okresu, gdy Sierra prawdopodobnie już zaginęła. Jim podjechał swoim pick-upem po jedzenie, a następnie odjechał w stronę domu. Na innym nagraniu widać go na motocyklu, co miało miejsce przed zaginięciem dziewczyny. Kolejna kamera zarejestrowała Jima około godziny 21, gdy wracał do swojego domu pick-upem. Na pytanie śledczych, dlaczego skłamał, twierdząc, że jeździł tylko motorem, Jim wyznał, że zgubił kask i pojechał go poszukać. Jego skrajnie różne wersje tylko utwierdzały śledczych w przekonaniu, że ma coś wspólnego ze sprawą. Śledczy zaczęli coraz dokładniej sprawdzać stodołę. Odsuwali przedmioty, sprawdzając, czy nie ma w nich ukrytych pomieszczeń. Ku ich zaskoczeniu odkryli właz prowadzący pod podłogę, zamaskowany sianem. Gdy go otworzyli, dostrzegli, że ktoś zamurował w podłodze zamrażarkę wyłożoną materiałem. To wyglądało jak jakaś cela, pułapka lub loch pod ziemią, a jej rozmiary pozwalały na zamknięcie w niej człowieka. Na moim Instagramie znajdziecie zdjęcia tego miejsca. Śledczy zrozumieli, że to w tym miejscu Jim mógł przetrzymywać Sierra, a może i inne kobiety. Mężczyzna nie potrafił wyjaśnić, skąd w jego stodole wzięła się zamrażarka i jakie miała przeznaczenie. Po jej wydobyciu policjanci wyczuli silną woń amoniaku. Pies do poszukiwań ludzkich szczątków wskazał, że w tym miejscu prawdopodobnie znajdowało się ciało.
Pytanie, czy to było ciało Sierry? No i gdzie się teraz znajduje? Czy jest zakopana gdzieś na terenie domu? Detektywi musieli opanować emocje i w dalszym ciągu grać rolę przyjaciela Jima, aby skłonić go do rozmowy, jednocześnie starając się wywrzeć na nim presję i zmęczyć go jego własnymi kłamstwami. Zastosowana taktyka polegała na umniejszaniu zbrodni i szukaniu alternatywnych wyjaśnień zaginięcia dziewczyny. Jim znów dał się złapać w pułapkę i zaczął opowiadać hipotezy o nieszczęśliwym wypadku. Sugerował, że ktoś przypadkowo potrącił dziewczynę. To wskazywało, że musiał wiedzieć coś o wydarzeniu i łączył dowody, takie jak krew na kasku i motocyklu, z obrażeniami, o których musiał mieć pojęcie, bo śledczy nie mieli do tej pory żadnego. To, co wiedzieli, to tyle, że dwudziestolatki nie było, a Jim kłamał. Zamrażarka w stodole i brak jakichkolwiek śladów obecności Sierry w tym miejscu nie ułatwiały im pracy. Jim próbował przekonywać policjantów, że znalazł zamrażarkę na polu i zakopał ją w stodole. Spryskał ją wybielaczem, aby zabić zarazki oraz insekty. To była kolejna niewiarygodna i obciążająca go wypowiedź. Kolejne niepokojące odkrycie znajdowało się pod inną stertą siana. Były to zakrwawione różowe damskie majtki, których jeszcze nie zapakował do worka i nie opisał imieniem. Zapytany o nie, Jim początkowo milczał, ale po chwili stwierdził, że kupił je przez internet, bo po śmierci matki zamierza otworzyć w stodole agencję towarzyską. Choć to tłumaczenie było absurdalne, śledczy mieli powód, aby sprawdzić jego historię, a w tym komputer. W historii wyszukiwarki widniały frazy takie jak autostopowicz, jak zakneblować, jak ukryć ciało. W tym czasie technicy z laboratorium FBI, którzy działali już na miejscu zdarzenia, ustalili, że krew znaleziona na kasku i motocyklu należy do kobiety, a grupa krwi pasowała do tej, którą miała Sierra. Wkrótce miała nadejść analiza DNA, ale w międzyczasie zabezpieczyli ubranie, które Jim miał na sobie, bo na nim także były ślady krwi. Ta sama krew, która była na jego ubraniu, znajdowała się na kasku, który odnaleźli śledczy, a którego rzekomo Jim szukał, bo raz mówił, że mu skradziono, a innym razem twierdził, że go zgubił. Dlaczego więc miał tę samą krew na swoim ubraniu? Jimmy znów zaczął się wypierać, że ma coś wspólnego z zabójstwem. Użył słowa, którego do tej pory nikt nawet nie sugerował.
Dodatkowo chciał przekonać śledczych, że gdyby to on zabił, usunąłby też ślady z ulicy. W końcu detektywi nie wytrzymali i kazali odwieźć go do aresztu, a sami zaczęli dokładnie analizować zebrane dowody i szukać kolejnych. Materac, który odnaleźli w stodole, został dokładnie zbadany, a analiza dowiodła, że znajduje się na nim DNA Sierry, co potwierdziło, że była w tym miejscu. W pick-upie Jima znaleziono maskę narciarską i gaz pieprzowy. Do akcji skierowano 8 przewodników psów do tropienia ludzkich zwłok. Po nawąchaniu wszystkie ruszyły do lasku tuż za granicą działki Jima. Po krótkiej chwili odnaleziono zwłoki zakopane w płytkim grobie. To była wstrząsająca wiadomość. Ofiara miała na sobie koronkową bieliznę o kilka rozmiarów za dużą. Jak się później okaże, wszystkie odnalezione komplety pochodziły z tego samego sklepu i były do siebie łudząco podobne. Jej nogi i ręce były związane sznurem. Sierra miała założoną pieluchę dla dorosłych. W jej ustach odnaleziono knebel, taki sam znajdował się w domu Jimmy'ego. Ofiara miała wiele ran wskazujących na to, że uległa wypadkowi. Zadrapania i stłuczenia, w tym rany na głowie i nodze. Przed śmiercią została również wykorzystana. Proces w tej sprawie stał się bardzo medialny, a śledczy starali się odpowiedzieć na jedno, być może kluczowe pytanie. Dlaczego Jim był tak dobrze przygotowany? Czy miał już doświadczenie? Czy był seryjnym mordercą? Odpowiedź niestety brzmi tak. Pierwszego porwania dokonał w 1990 roku, a jego ofiarą była Robin Gardner. Została potrącona przez samochód i wpadła do rowu. Myślała, że to wypadek, ale po chwili zrozumiała, że ma do czynienia z psychopatą. Jimmy przyłożył jej śrubokręt do szyi i kazał wsiąść do swojej ciężarówki. Założył jej kajdanki na ręce i ruszył, ale kobieta w jakiś niesamowity sposób zdołała otworzyć drzwi i wyskoczyła na ulicę. Zauważyli to inni kierowcy, którzy jej pomogli i wezwali policję. Jim został wtedy aresztowany, ale wszystkiego się wyparł, twierdząc, że Robbie i świadkowie kłamią. Sąd skazał go wówczas na 6 lat więzienia. Gdy wyszedł na wolność, w rejonie doszło do serii tajemniczych zaginięć młodych kobiet. Przeważnie działo się to przy głównej drodze.
Proces Jima rozpoczął się w marcu 2018 roku i po zaledwie kilku dniach mężczyzna został uznany winnym morderstwa Sierry. Zgodnie z opinią biegłych kobieta została uduszona. Sąd skazał go na karę śmierci i do dziś znajduje się w celi, oczekując na wyrok. Napisał w tym czasie 105-stronicowy manifest, który zamierza wydać. Jego tytuł jest wymowny i brzmi: Jak zostałem wrobiony przez policję. Jego egzekucja wyznaczona jest na 25 maja 2025 roku. Po tej zbrodni w stanie Ohio wprowadzono ustawę, która nazywa się ustawą Sierry. Na jej mocy każdy przestępca seksualny, porywacz i morderca jest rejestrowany, a władze mają prawo ujawnić ich dane oraz kontrolować ich życie na wolności, bez podania żadnej przyczyny. Po wyroku matka Jima wynajęła firmę, która zrównała ich dom i stodołę z ziemią. Tak kończy się ten wstrząsający odcinek o seryjnym mordercy, który w celi śmierci zamilkł. To, ile ma ofiar na sumieniu i gdzie pozbył się ich zwłok, zabierze ze sobą do grobu. Rodziny nigdy nie poznają losów swoich córek, a ich ciała nie spoczną w grobach w świętej ziemi. Na tym kończy się dzisiejszy odcinek. Na kolejny zapraszam już w najbliższą niedzielę. Do usłyszenia.